W końcu będziemy jeść.
My cały czas jemy.
W ogóle nie jemy.
Ty uważasz, że nie jemy.
Nic nie mamy do jedzenia.
Mhm.
Dwie bułeczki. Na pięćdziesiąt kilometrów w górach. Hejka!
Cześć.
Jesteśmy dzisiaj na Słowacji. Idziemy na Małą Wysoką i na Rohatkę.
I na Polski Grzebień.
I na Polski Grzebień.
O ile nie umrzemy po drodze.
<laughs> O ile nie umrzemy.
Albo raczej nie zaśniemy.
No, nie spaliśmy w ogóle, jechaliśmy jakieś cztery i pół godziny.
No, wszystkie stacje po drodze zamknięte.
Nigdzie nie było hot dogów. Wszystkie stacje benzynowe, no.
Był hot dog jeden.
I Adrian go zjadł.
<laughs> Adi go zjadł. <laughs> Ale jest piękna pogoda, wszystko wynagradza.
Idealnie.
Auto zostawiamy na parkingu w Starym Smokowcu. Stąd ruszamy zielonym szlakiem, który nieco przypomina drogę na Morskie Oko, przez to, że co jakiś czas przecina go asfalt. Po około trzydziestu minutach docieramy do centrum turystycznego Hrebienok, którego pilnuje niedźwiedź Kuba. Tutaj zmieniamy szlak na czerwony i ruszamy w dalszą drogę. Gdy dojdziemy do rozwidlenia, wybieramy niebieski szlak. Tutaj droga już zmienia swój charakter. Pojawiają się kamienne stopnie, które bardzo delikatnie zaczynają piąć się w górę. Podążając niebieskim szlakiem, idziemy wzdłuż Doliny Staroleśnej. Po prawej stronie rozciąga się panorama na Lodowy Szczyt, Baranie Rogi i Łomnicę. Zaś z lewej strony góruje nad nami Sławkowski Szczyt.
No to jest jakiś żart.
No ale tutaj jest chyba przegięcie.
Nawet jakbym chciała, to nie spadnę.
Ale tu jest spad.
Śmiejemy się, śmiejemy się, ale jak za chwilę nam czymś stromym dowalą, to wiesz. A tam nie będzie łańcuch.
Koniec będzie się. Ani poręczy.
Możesz sobie wziąć ten stąd. Fajnie.
Potrzebny ci ten łańcuch?
Na święta. Ozdoba na święta. Góry się zdobią tak.
<laughs> Ale pewnie tam, gdzie będzie...
Choinki na kolorowo, a góry tak, bo trochę by to kiczowato wyglądało, jakby na kolorowo się stroiły.
Pewnie jak będzie potrzeba, to ich nie będzie. Zawsze tak jest.
Fajnie, w Polsce, w Polsce nie ma tam, gdzie trzeba. A tu są tam, gdzie nie trzeba. <laughs> Ale za to nie ma szlaków.
W tym momencie pojawiają się pierwsze sztuczne ułatwienia. Od teraz szlak zmienia swój charakter i zaczyna mocno piąć się w górę.
W końcu jest jakiś widoczek warty tej męki.
Po dłuższej wędrówce pokazuje się nam długi staw, a nad nim schronisko, Zbójnicka Chata. Kiedyś nazywana przez polskich taterników trupiarnią, ze względu na to, że było tam zimno, wilgotno i panował wszechobecny bałagan.
Z takim widokiem to można jeść, nie?
O,
Wszystkie kalorie wybaczone.
jeszcze jakbyśmy miały co jeść. <laughs> Ta, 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 ta. Proszę bardzo, w końcu będziemy jeść.
My cały czas jemy.
W ogóle nie jemy.
Ty uważasz, że nie jemy.
Nic nie mamy do jedzenia.
Mhm.
Dwie bułeczki. Na pięćdziesiąt kilometrów w górach.
Mhm. I milion czekolad, i milion żelek, i jeszcze różne.
Gdybym nie wzięła, to nie mamy nic.
Adrian to mało je.
Ja?
Adrian to nic nie je.
Ja nie mam czasu.
Wróbelek.
Ja nie mam czasu jeść.
Zdmuchnie nam go.
<laughs> No.
Go zdmuchnie.
Adrian nie ma czasu, bo Adrian biega maraton po górach.
Tak.
Maratończyk i my.
Po leniwym odpoczynku w schronisku ruszamy dalej, nadal niebieskim szlakiem, w stronę Rohatki, czyli przełęczy między Małą Wysoką i Dziką Turnią.
Daleko jeszcze?
Daleko.
A daleko jeszcze?
Nadal daleko.
A daleko jeszcze?
Aha.
A daleko jeszcze?
Po chwili przyjemnego marszu nadszedł czas na założenie kasku i uważną wspinaczkę po niezbyt stabilnych kamieniach.
Powiedziałam mamie, że się nie będziemy wspinać. I miał jechać Daniel.
Oj.
I co ja teraz powiem? Że zrezygnował, bo...
Czemu, czemu kłamałaś?
Ale przecież miał jechać!
Ale to by nie zmieniło naszej trasy.
Zejść z Rohatki możemy na dwa sposoby. Po klamrach lub bardziej trawersem, używając łańcuchów. Ta opcja według mnie jest zdecydowanie ciekawsza. Niestety, szlak w tej części nie wygląda zbyt zachęcająco. Większość kamieni, po których idziemy, po prostu spada. Tutaj trzeba zachować szczególną ostrożność. Po zejściu z Rohatki mijamy zmarzły staw i docieramy do rozwidlenia szlaków. Wybieramy szlak zielony, który prowadzi w górę na Polski Grzebień, czyli przełęcz położoną na wysokości dwa tysiące dwieście metrów nad poziomem morza.
Do polskiego grzebienia, więc ja miałam rację.
Nie masz racji. Gdzie trzeba pierw pójść, żeby potem pójść?
Ja mam rację. Szlakiem zielonym.
Martusia, ale jak bardzo chcesz, możesz sobie tam już iść po tych skałach. O, proszę bardzo, Zachary byłby z ciebie dumny. Pozdrów Zacharego.
Pozdrawiam Zacharego.
Kto miał rację? Nie masz racji, Marta.
Ja mam rację.
I tak musimy wchodzić po tych schodkach. Idziemy na Polski Grzebień, to jest tam, gdzie jest Adi, w pomarańczowym kasku. A byliśmy tam, w tej przełęczy. To jest rohatka.
Dobrze, pani geograf.
Mogę zrobić tłumaczenie.
Zrób.
Z powrotem tą samą drogą.
Yy, nikt nie zna, więc nikt ci nie uwierzy. Wymyśliłaś to sobie.
Nawrac do istu cestu. Mhm. Jak się czujesz, Adi?
Bardzo dobrze, zmęczony.
Adi to jest predator.
Zmęczony podejściem.
Adi to jest maratończyk.
Trój, trójboista, pięcioboista, a my tak się ślimaczymy za nim tylko.
Ultramaratończyk.
Jak babki.
Z przełęczy ruszamy żółtym szlakiem w górę, na Małą Wysoką. Początkowo wiedzie nas wyraźna ścieżka, która z czasem znika i pojawiają się skały. To tutaj musimy zacząć pomagać sobie rękami. W drodze na szczyt nie spotkamy zbyt wielu sztucznych ułatwień. Jedynie parę łańcuchów na samym początku trasy.
To mała czy wysoka?
Mała, wysoka. Ale wielka.
Do tej pory wspinaczka była bardzo przyjemna, dzięki stabilnej skale. Ale od tego momentu każdy kamień jest niepewny. Musimy bardzo uważać, czego się chwytamy i na czym stawiamy nogi. Bardzo łatwo tutaj zrzucić na kogoś głaz lub samemu ulec wypadkowi.
Przed nami ostatnie parę metrów do szczytu, a za nami dumnie króluje najwyższy szczyt Tatr, Gerlach.
Wleźliśmy.
Na szczyt.
Nie po polsku. <laughs> Na szczyt Małej Wysokiej. I te wszystkie po drodze też udało nam się zdobyć, więc...
Rohatka, Grzebień Polski. Jesteśmy na Małej Wysokiej i idziemy do auta, tylko trochę inną drogą też.
I długą też.
I długą też.
Jak ci się, Adrian, podobało?
I do domu.
Bardzo mi się podobało.
Adrian nas gonił. Adrian nas tak przeciorał.
Musiałem,
Bardzo dobrze, bo jakby Adriana nie było, to Marta dalej siedzi na kamyczku na dole.
musiałem długo czekać, ale <laughs>
<laughs>
Bo Marta dzisiaj ma tempo żółwia.
Ja bym była na rohatce, jakby dobrze <laughs> poszło.
dużo się naoglądałem widoków.
I dużo pojazd w przerwach.
O, tak, miałem dużo, dużo przerw miałem długich.
Dużo odpoczął.
I tego hot doga. To przez tego hot doga ma tą energię.
I hot doga, bo zjadłem hot doga i mam dużo sił.
Adi zawsze je banany.
<laughs> No, banany są najlepsze.
I dlatego te maratony biega. Po górach.
Nie to co my. Dzięki Janek i Franek. Gdyby nie wy, to nie dojdziemy tu. Do Śląskiego Domu musimy dojść zielonym.
Czyli gdzie idziemy?
Zielonym. Mhm. Śląski Dom.
Z Polskiego Grzebienia ruszamy w dół zielonym szlakiem, kierując się w stronę Śląskiego Domu. Na początku trasy spotkamy naprawdę bardzo dużo sztucznych ułatwień pod postacią łańcuchów i klamer.
Niestety, jakość sztucznych ułatwień jest wątpliwa i pozostawia bardzo wiele do życzenia, o czym przekonałam się na własnej skórze. Łańcuch, którego się chwyciłam, był urwany. Skończyło się na dość twardym lądowaniu na tylnej części ciała. Warto pamiętać, że sztuczne ułatwienia to tylko pomoc i nigdy nie można im ufać w stu procentach.
Wow!
Dalej szlak wiedzie nas przyjemną ścieżką, aż pod sam Śląski Dom. Przy Śląskim Domu wybieramy ścieżkę oznaczoną na zielono i idziemy nią około dwudziestu minut. Na rozwidleniu wybieramy żółty szlak, który prowadzi nas aż do Starego Smokowca, gdzie zaczynaliśmy wyprawę.
Siemka!
Ej.
Siemka.
Podsumowanie naszej dzisiejszej wyrypy, bo to nie idzie inaczej <laughs> powiedzieć.
No, wzięliśmy sobie strasznie długą trasę.
Okropnie długą.
I dość męczącą.
Yy, znaczy na samej górze, jak już się doszło, to było fajnie.
Nie, trasa nie jest trudna.
Wspinaczka, tam jakieś klamry, łańcuchy, super. Yy, ale żeby tam dojść i
I zejść z powrotem.
I zejść trzeba iść bardzo długo,
zejść.
No.
I bardzo, i bardzo monotonnie, no właśnie, no.
a u góry się jest bardzo krótko. <laughs>
Yy, co jeszcze?
No minusem na szlaku na pewno jest to, że sypią się kamienie. Szlak jest bardzo kamienisty. Dużo jest takich malutkich, które się osuwają i ciężko wchodzić.
No mnie łańcuch też zrobił w konia, <laughs> jak się go chciałam chwycić i się okazało, że on się nie trzyma i nie jest przywieszony, więc no średni stan jest tych szlaków. Bardzo średni.
Ale widoki u góry piękne.
Mm.
Monika, miałaś jeszcze coś powiedzieć?
A mamo, tato, <laughs> dzięki, że nie zabraliście mi butów <laughs> i mogłam, i kasku, i mogłam jechać.
Kasku. Agi?
Kocham was.
A teraz jesteśmy głodni i jedziemy jeść.
Jedziemy coś zjeść, tak, jak najbardziej.
<laughs> Do Maka.
Pa!